Siemanko, z tej strony Dawid, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś ponownie zajmiemy się tematyką Fantasy Premier League. Za nami kolejka piąta, a przed nami kolejka szósta, także zapraszam serdecznie na odcinek. Jeśli materiał Wam się spodoba, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod odcinkiem, gdyż to wspomaga algorytmy YouTube'owe. A w przypadku pytań lub uwag zachęcam do udzielania się w komentarzach. Zachęcam też do subskrypcji kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. Na start oczywiście rozliczenie z poprzedniej kolejki w moim wykonaniu. Kolejkę piątą zakończyłem z wynikiem 60 punktów i uważam, że jest to naprawdę dobry wynik. Ostatecznie nie zagrałem żadnego chipa, nie zagrałem też żadnego transferu. Jeśli chodzi o opaskę kapitańską, to wahałem się do ostatniej chwili tak naprawdę, czy postawić na Bruno Fernandesza, czy też na Oliego Watkinsa. Ostatecznie przekonało mnie to, że Fernandes może zrobić jakieś punkty za odbiory w meczu z Chelsea i przynajmniej nie skończy z tym blankiem, tylko będzie miał przynajmniej te 4 punkty. Ostatecznie Fernandes punktów za odbiory nie zrobił, natomiast strzelił gola, zanotował też maksymalny bonus za ten mecz, także 10 punktów razy 2, 20 przy 5 punktach Salaha, który był jednak takim większościowym kapitanem. Zdecydowanie większość graczy w fantasy wzięło sobie Salaha na kapitana. Bruno zrobił 2 razy większy wynik, także na tej decyzji zyskałem. Tak samo Haaland zrobił 9 punktów, także również minimalny zysk, jeśli chodzi o właśnie opaska Bruno kontra Haaland. Fajnie, że udało trafić się z golami Matety i Damsgaarda. Semenyo zrobił punkty za odbiory. Murillo nie zagrał, w jego miejsce w moim składzie pojawił się Dorgu, który dał asystę, także również fajny zwrot. No i ponownie nie trafiłem z bramkarzem, Kelleher tylko 1 punkt, Petrowicz zachował czyste konto, 6 punktów. Tak samo szkoda, że znowu posadziłem Reijndersa i znowu jego punkty przepadły na mojej ławce. Na razie za każdym razem jak sadzam tego Reijndersa, to on robi punkty. No ale tak jak popatrzycie na moją ławkę, to chyba nic dziwnego, że chciałem grać bench boosta w tej ostatniej kolejce. No niestety Murillo połamał się, więc to mnie tak naprawdę odwiodło od grania tego bench boosta. Również pauza Damsgaarda w poprzedniej kolejce z powodu choroby to był jakiś znak zapytania. Ostatecznie tego bench boosta nie zagrałem, no bo nie miałem pewności, czy wszyscy moi zawodnicy zagrają w pierwszym składzie. No i Murillo nie zagrał, a tak no to na ławce zostało aż 18 punktów. Przechodząc do chłopaków do wzięcia, widzicie tabelę, a także legendę, jak oznaczyłem poszczególnych zawodników. Jeśli chodzi o piłkarzy wyróżnionych na kolor czerwony, tutaj zazwyczaj staram się tłumaczyć, dlaczego tak radykalnie ich oceniam. Cucurella odsyłam do poprzedniego odcinka, gdzie wyjaśniłem, dlaczego zawodnik Chelsea dla mnie nie jest opłacalny do tego, by go trzymać za cenę 6,2. Jeśli chodzi o Frimponga, podobne argumenty. Uważam, że jeśli Frimpong cały czas nie jest pewniakiem do gry w pierwszym składzie, to nie ma co trzymać takiego zawodnika za cenę 5,9. To jest naprawdę wysoka cena jak na obrońcę. Mamy też Tosina, którego na świeżo zaznaczyłem na kolor czerwony, dlatego że poszła informacja, że on ma jakąś kontuzję i nie zagra w najbliższej kolejce. Uważam, że w takim wypadku dobrze jest go sprzedać, bo następnie jest mecz z Liverpoolem, później ten kalendarz robi się trochę lepszy, ale nie wiadomo też, czy Tosin to jest faktycznie pewniak do gry w Chelsea. Tam są rotacje w obronie, tam są rotacje praktycznie na każdej pozycji, także nie pakowałbym się w tego Tosina. Tak samo chyba odpuściłbym już De Cuypera. Uważam, że po pierwsze trochę trudniejszy kalendarz, po drugie niepewny występ, w ostatniej kolejce nie zagrał, także również z obrońcy Brighton chyba bym przeskoczył. No i Reinildo, czyli zawodnik, który dostał czerwoną kartkę w ostatniej kolejce, ze względu głównie na to, że dostał właśnie tę kartkę, odpuściłbym sobie tego zawodnika. A jeśli chodzi o najlepszego obrońcę, którego moim zdaniem warto jest kupić na najbliższą kolejkę, to jest to James Tarkowski, czyli bestia, jeśli chodzi o punkty za odbiory. Na razie możemy zobaczyć, że ma on średnią 12,2 na mecz, a przypominam, że od 10 defkonów obrońca ma już punkty i na razie w każdym meczu udało mu się te 10 punktów przekroczyć. Do tego Everton nie gra aż tak źle w obronie, więc jakieś czyste konto może wpadać. Wiem, że cena 5,5 to jest trochę dużo jak na obrońcę Evertonu, ale Tarkowski faktycznie może bardzo, ale to bardzo regularnie robić punkty za odbiory, w związku z czym on tak naprawdę zaczyna mecz z 2 punktami więcej. Jasne, to się oczywiście może kończyć tak jak w przypadku meczu z Wolverhampton, gdzie dostał żółtą kartkę, więc kończył mecz z 3 punktami, a nie z 4, lub z Liverpoolem, gdzie stracili 2 gole, czyli również dostał minus 1 punkt za stracone bramki. Ale gdy spojrzymy sobie na kalendarz, to wcale nie ma aż tak wielu spotkań, w których Everton nie jest w stanie zachować czystego konta. Na przykład West Ham w kolejce 6, Sunderland w kolejce 10. Uważam, że mecz u siebie z Crystal Palace w kolejce 7 to również nie musi być taki trudny mecz dla Evertonu. Także jeśli poszukujecie obrońcy na tę kolejkę, no to moim zdaniem najlepszy wybór to James Tarkowski. Pomocnicy, tutaj również widzicie, których zawodników moim zdaniem warto jest kupić, a których po prostu nie. Jeśli chodzi o piłkarzy do sprzedania, Palmer wylatuje do przerwy reprezentacyjnej, te 2-3 tygodnie będzie miał przerwy, także kolejka 6 i 7 na pewno Palmera nie zobaczymy na boisku, w związku z czym za tę cenę sprzedałbym po prostu zawodnika Chelsea. Do tego mamy dwie opcje z Brentfordu. Przede wszystkim Brentford rotuje bardzo mocno w ofensywie, tak naprawdę pewniakiem jest Schade i Damsgaard. Jednak ja uważam, że Damsgaard nie ma aż tak dużego potencjału ofensywnego. Ja sam mam go oczywiście w swoim składzie, kupiłem go, strzelił on gola ostatnio, z czego jestem bardzo zadowolony, że udało się wstrzelić z tymi punktami. Natomiast ogólnie jak spojrzymy sobie na jego statystyki, no to nie są to liczby wybitne, więc moim zdaniem on nie będzie aż tak często robił tych punktów w ofensywie, także moim zdaniem można go odpuścić. No a jeśli chodzi o Dango, no to aktualnie nie ma on przede wszystkim pewnych minut, nie wychodzi w pierwszym składzie, Także aktualnie sprzedałbym tego zawodnika. A jeśli chodzi o piłkarza do kupienia na najbliższą kolejkę, no to moim zdaniem przede wszystkim Tijjani Reijnders. Manchester City ma przed sobą teraz mecz u siebie z Burnley, także jest to jedno z najlepszych możliwych spotkań w fantasy w tym sezonie. Dlatego też sprowadziłbym Reijndersa do swojej drużyny, jeśli oczywiście bym go nie miał. Cena bardzo niska, a gra bardzo wysoko i moim zdaniem może spokojnie zrobić punkty czy to z Burnley, czy to z jakimkolwiek innym rywalem. Kovacic na razie nie wrócił do gry, tak samo kontuzje mają Marmoush i Cherki. Także przy aktualnym zestawie osobowym myślę, że ten Reijnders ma naprawdę pewne minuty, co też jest widać, bo na razie każdy mecz zagrał w pełnym wymiarze czasowym. Także jeśli szukacie pomocnika, Tijjani Reijnders. No i na koniec napastnicy, tutaj wielu czerwonych nazwisk nie ma, ale jedyne takie wyróżniające się to jest Ekitike, który w najbliższym spotkaniu będzie pauzował przez czerwoną kartkę. Także wykorzystałbym to, a także trudniejszy kalendarz Liverpoolu, który jak widzimy zbliża się wielkimi krokami, by sprzedać Francuza i w jego miejsce pozyskać nowego napastnika. A skoro przy tym jesteśmy, to moim zdaniem najlepszym wyborem w ataku jest Erling Haaland, najdroższy napastnik w grze. Wiem, że nie każdego może być w tym momencie na niego stać, jednak moim zdaniem na kolejkę szóstą zdecydowanie warto jest go sprowadzić do swojej drużyny. Jeszcze przez ostatnie dni świecił się on na żółto, że jego występ jest niepewny w najbliższej kolejce, jednak widzieliśmy już zdjęcia z treningu, gdzie Haaland trenował. Pep Guardiola też prawdopodobnie potwierdzi to, że Haaland jest gotowy do gry. Odpoczął sobie w środku tygodnia w meczu pucharowym i jest gotowy w 100% na spotkanie z Burnley. Moim zdaniem priorytet transferowy na kolejkę szóstą albo jako transfer, albo na free hicie. A skoro jesteśmy przy temacie free hitu, to tak zestawiłbym skład, gdybym używał właśnie tego chipa w tej kolejce. W bramce postawiłbym na Selsa, dlatego że Nottingham Forest mają teraz domowy mecz z Sunderlandem. W obronie zagrałbym Pedro Porro, Gvardiolem, a także Senesim, a w pomocy Semenyo, Mohamed Salah, Tijjani Reijnders i Anderson, a w ataku Richarlison, który powinien mieć jeszcze pewne minuty na tę kolejkę, ale długoterminowo nie jest jednak najlepszą opcją. Także Joao Pedro i Erling Haaland. Kapitanem w tym zestawieniu byłby oczywiście Haaland, jeśli chodzi o ławkę uzupełniona bardzo tanimi zawodnikami takimi jak King, Gudmundsson, Mukiele i Dubravka. A jeśli chodzi o to, jak zestawiłbym dziką kartę na kolejkę szóstą, to prezentuje się to w następujący sposób. Kilka nazwisk zmieniło się. Pojawił się Dawid Raya na bramce. Jeśli chodzi o obrońców, zachowałbym cały czas Gvardiola i Senesiego, natomiast dorzuciłbym do nich Andersena, Tarkowskiego, a także Dana Burna, który jest trochę niedocenianą opcją, jeśli chodzi o start fantasy, a prawda jest taka, że ma on bardzo pewny skład, jeśli chodzi o Newcastle, a także szansę na wbijanie punktów za defensywę. Do tego Newcastle jest jedną z najlepszych defensyw na razie w tym sezonie. Gdy zobaczymy sobie na wyniki, które oni osiągają, no to warto jest zwrócić uwagę na bardzo małą liczbę traconych goli. Stracili oni 3 gole z Liverpoolem, a tak czyste konto z Aston Villą, czyste konto z Leeds United, czyste konto z Wolverhampton i czyste konto z Bournemouth. 5 meczów, 4 czyste konta. Mnie przekonuje to, że Newcastle naprawdę jest ogarnięte w obronie, dlatego tego Dana Burna długoterminowo chciałbym mieć. Oczywiście teraz mecz z Arsenalem, więc raczej posadziłbym go na ławce, jednak długoterminowo, tak jak mówię, dla mnie to jest dobry wybór. W pomocy oczywiście Semenyo, który urasta do rangi trochę must have'a. Bruno Fernandes, a jeśli chodzi o tańszych pomocników, to dla mnie Ndiaye, rzuty karne, a także szansa na punkty w defensywie. Reijnders, tak jak mówiłem, najlepszy pomocnik do kupienia na tę kolejkę. Anton Stach, czyli chyba najlepsza opcja w tej chwili za 5-0. Dewsbury Hall ma 4 żółte kartki na koncie, także jest o jedną kartkę od pauzy, a mamy dopiero 5 kolejek za sobą. Także ten Anton Stach ma szansę na punkty za defensywę, a także wykonuje rzuty rożne lub rzuty wolne. No i w ataku wydaje mi się, że atak, którym niedługo wszyscy będą grać, czyli Erling Haaland, Joao Pedro i Viktor Gyökeres. A gdy spojrzymy sobie na sytuację w naszej lidze, to widzimy, że mamy nowego lidera, którym jest Zygmunt. Widzę, że jest to świeży gracz, który dopiero dołączył do naszej ligi i przeskoczył Lenkę, która po ostatnim tygodniu była liderką. Natomiast różnica między nimi to jest zaledwie 7 punktów, także tak jak mówię, tutaj jeszcze może być wiele zmian. Ja po ostatniej kolejce awansowałem na miejsce numer 23, także powoli pnę się do góry, zobaczymy, czy do tego top 10 uda mi się chociaż doczłapać. Jeśli chodzi o kapitanów, no to na pierwszy plan wysuwa się oczywiście Erling Haaland. Widzę, że bardzo zwiększył on w ostatnich tygodniach swoje posiadanie, gdyż gdy sezon się zaczynał, to miał lekko ponad 20%, teraz zbliża się powoli do tych 50% posiadania przez graczy. Myślę, że jeśli ktoś go już kupuje, nieważne czy poprzez dziką kartę, czy transfer, czy też free hit, to chce po prostu Norwegowi dać opaskę na mecz z Burnley. No i ja oczywiście nie będę wydziwiał, dla mnie opaska na Haalandzie to jest najlepsze, co można zrobić w tej kolejce. Oczywiście są inne opcje, przykładem tego jest oczywiście Bruno Fernandes, który teraz ma mecz z Brentfordem, ma rzuty karne, ma szansę na stwarzanie ofensywnych sytuacji, ma szansę na notowanie punktów za odbiory, także Fernandes ma naprawdę szeroki wachlarz możliwości. Mecz też nie jest jakiś zły, także również na ten mecz z Brentfordem można Portugalczykowi zaufać, ale moim zdaniem do Haalanda jednak dużo mu brakuje. Tak samo jak Salahowi, który teraz ma mecz z Crystal Palace na wyjeździe. Uważam, że Salah bardzo słabo prezentuje się na starcie tego sezonu. Oczywiście jak spojrzymy sobie na suche punkty, to w kolejce pierwszej zrobił punkty, w drugiej też, w czwartej też, w piątej też, w trzeciej dał blanka i to jest na razie jedyna kolejka, w której zblankował, natomiast te zdobycze punktowe są naprawdę bardzo małe.
I uważam, że za 14,5 to jest rozczarowujący wynik Salaha, ale jeśli ktoś cały czas wierzy, jeżeli ktoś wierzy na przykład, że Erling Haaland będzie kopał się po czole w meczu z Burnley, no to można oczywiście w tego Salaha pójść. No i opcja dla hipsterów, czyli Antoine Semenyo, mecz teraz z Leeds na wyjeździe. Również można oczywiście Gańczykowi dać opaskę i liczyć na to, że on zanotuje jakiś spektakularny wynik, ale tak samo uważam, że Erling Haaland to jest po prostu najlepsza opaska w tej kolejce. I powtarzam to dlatego tyle razy, bo chcę, żeby to bardzo wyraźnie wybrzmiało, najwyżej będzie to później memowane. I na sam koniec moje plany. Aktualnie mam odpalonego bench boosta, ale cały czas mogę go oczywiście wycofać. Jeśli chodzi o mój skład, w bramce Petrović, w obronie Murillo, liczę, że tym razem Brazylijczyk zagra, Pedro Porro, Ezri Konsa, a w pomocy Reijnders, Semenyo, Bruno Fernandes i Lucas Paqueta, w ataku Mateta, Erling Haaland na opasce kapitańskiej, a także Ollie Watkins. No i na ławce na razie trzymam Kellehera, Damsgaarda, Dorgu i Dioufa, natomiast mogę cały czas zrobić dwa transfery. Jeśli zagram tego bench boosta, to plan jest taki, by te dwa transfery wykorzystać na wymianę dwóch opcji z Brentford. Czy zagram bench boosta? To zależy, jak będzie oceniany stan zdrowia Murillo. Jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości przed deadline'em, czy Murillo zagra, czy też nie zagra, to wtedy bench boosta anuluję i zagram prawdopodobnie potrójnego kapitana na Erlingu Haalandzie w tej kolejce. Natomiast jeśli Ange Postecoglou da informację, że Murillo jest gotowy do gry, no to wtedy odpalam bench boosta. Uważam, że ten skład na bench boostie jest naprawdę całkiem niezły. Po tym jak go ulepszę dwoma transferami, a transfery, których mam zamiar dokonać, to jest wymiana właśnie Kellehera, a także Damsgaarda. Pierwotnie myślałem o tym, by wymienić go na Kudusa, a także Gianluigiego Donnarummę. Wiem, że jest to drogi bramkarz, szczególnie moja bramka jest wtedy bardzo droga, bo to jest aż 10 milionów w sumie. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że ja planuję grać dziką kartę w kolejce ósmej, czyli tego Donnarummę i tę drogą bramkę brałbym zaledwie na kolejkę szóstą i siódmą. W kolejce ósmej wymieniałbym tutaj wszystkich zawodników w składzie, no może nie wszystkich, ale wielu z nich. Także to są transfery typowo pod dwie kolejki, a Mohamed Kudus, bo Kudus ma teraz mecz z Wolverhampton, a także z Leeds. Natomiast jeśli nie będę grał bench boosta, to możliwe, że i tak tego Kudusa ściągnę do swojej drużyny, ale nie jest to jakkolwiek przesądzone, dlatego że uważam, że na tę kolejkę mam naprawdę spoko skład. Oczywiście ten Paqueta, może ktoś marudzić na tego zawodnika, jednak ma rzuty karne, ma szansę na punkty za odbiory, także ja będę Brazylijczyka trzymał na razie, ale mówiąc szczerze, chciałbym zagrać tego bench boosta i mam wrażenie, że cały czas coś wysypuje mi po prostu kłody pod nogi, że ja tego bench boosta po raz kolejny nie będę mógł prawdopodobnie zagrać. No tak jak mówię, zobaczymy, jak stan zdrowia Murillo.
Trzymam kciuki, że Brazylijczyk będzie zdrowy. To tyle w tym odcinku, dzięki za obejrzenie go do końca. Tak jak mówiłem na wstępie, jeśli materiał Wam się spodobał, to łapka w górę będzie czymś, co bardzo docenię. Zachęcam też do sprawdzenia opisu tego odcinka, tam znajdziecie linki do naszych mediów społecznościowych, a także kod oraz link do naszej ligi w Fantasy Premier League. Zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy. Ja życzę wszystkim powodzenia w najbliższej kolejce, zielonych strzałek, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i siemanko!